Cześć ludziska, witam was w kolejnym odcinku Dragon Ball Ciekawostki. A w tym odcinku przyjrzymy się bliżej Gotenksowi. Tak, właśnie Gotenksowi. Czemu nie mam pojęcia, ale jak przyglądaliśmy się Gogecie, znaczy Vegito, właśnie można by się przyjrzeć Gogecie. To jest dobry pomysł, ale mniejsza o to. Jedziemy z Gotenksem. Gotenks, Gotrank, Tranko Goten, Tranksu, Gotranksu, Gotenks, różne są, różnie w zależności od wersji, jaką oglądaliście. Jedziemy. Gotenks jest to wynik scalenia techniką fuzji Son Gotena i Trunksa. Wygląd. Gotenks nosi kamizelkę, która jest połączeniem stroju obydwu wojowników i zarazem znakiem rozpoznawczym fuzjera. Wokół bioder ma przywiązany zielony pas, nosi białe jedwabiste spodnie, ciemne buty i czarne frotki na rękach. Jego fryzura jest mieszaniną zarówno włosów Trunksa, jak i Gotena. Z przodu są one czarne, jak u Gotena, a boki są purpurowe, jak u Trunksa. Samo uczesanie przypomina Vegetę. Jego ciało jest bardzo umieśnione i dysponuje ogromną siłą, zwłaszcza dla kogoś w jego wieku. Jego wiek jest nieznany ze względu na to, że Trunks jest o rok starszy od Gotena. Zachowanie. Gotenks jest zarozumiały, arogancki i złośliwy, co upodabnia go do Trunksa. Jego styl walki przypomina technikę Gotena. Historia. Gotenks jest jednym z dwóch fuzji za pomocą techniki tańca fuzji przeprowadzonych w Dragon Ball Z. Drugim fuzyjnym efektem jest Gogeta, Saiyanin stworzony przez Goku i Vegetę. Osiągnięte poziomy to Super Saiyanin i Super Saiyanin 3. Jak wiemy, Gotenks pojawił się także w Dragon Ball Super, kiedy to Gogeta SSJ3 walczy z Beerusem podczas urodzin Bulmy, ale przegrywa. Tutaj chyba w najnowszej wersji po łapie i druga, i chyba się wtedy fuzja rozpada, a drugi raz walczy z klonem Vegety stworzonym przez nadludzką wodę, ale nie daje mu rady i fuzja się też rozpada. Tak, wszyscy pamiętamy, jak Gotenks zaczął zwiększać energię, zwiększać energię, zwiększać energię, aż osiągnął SSJ3.
Szczerze, ten pomysł na początku nie przypadł mi do gustu, ponieważ Goku pracował na SSJ3 naprawdę, naprawdę długo. A oni tak i mamy SSJ3. Szczerze powiedziawszy, pomysł w ogóle mi się nie podobał, bo jak już mówiłem, nienawidzę mego Trunksa. Po prostu wolę Trunksa z przyszłości, jest lepszy, ma w sobie to coś jeszcze, ta jego bluza, znaczy nie bluza, tylko kurtka. Mówię wam, to jest klasa, jeszcze walczy mieczem. Po prostu cudo. A ten Trunks jest zarozumiały, bogaty i w ogóle. Po prostu nienawidzę go. Samo imię Gotenks nadał sobie sam. Tam na początku było, mówcie do mnie Gotenks. Coś takiego. Jak wiemy, Gotenks ten prawidłowy urodził się przy trzeciej próbie, bo Trunks chyba źle składał palce do tego tańca fuzyjnego. Najpierw urodził się gruby, potem ten chyba szczupły, znaczy no nie szczupły, bardziej suchoklates, suchy jak palec, suchy jak patyk. I dopiero za trzecim razem udało się. Najpierw Gotenks osiągnął SSJ3, a potem chyba w Komnacie Ducha Czasu, tam gdzie walczył Super Buu, osiągnął SSJ3. Szczerze, Gotenks pojawił się również w Dragon Ball Heroes bodajże i tam wyglądał naprawdę kozacko, z tego co wiem. Ale po prostu, no ten Gotenks to jest... Nie lubię tej postaci za bardzo. Chyba że w SSJ3, bo moją ulubioną transformacją jest SSJ3 i Kaioken i SSJ Blue teraz. I oczywiście forma Goda, tego z czerwoną aurą. Ale Gotenks jako postać nie podoba mi się tak, jak powiedziałem wyżej, że jest zarozumiały, arogancki i złośliwy. I myśli, że co to on nie jest, że pokona każdego. Jego naprawdę siła ciosu wynosi gdzieś około, nie wiem, 5 milionów, 500, 500, 600 milionów dżuli, więc to nie jest jakoś wielce dużo, a poza tym chyba w SSJ3 jest na poziomie SSJ2 Vegety, więc fuzja jak najbardziej potężna, ale Cóż powiedzieć. Gotenks przez to, że ma takie zachowanie, jest bardzo porywczy, bardzo szybko podejmuje decyzje, czyli lecimy, a potem tutaj wpierdol taki, że aż boli na to patrzeć. Tak więc to by było na tyle. Ja się z wami żegnam. Dziś pojawi się też inny odcinek. Wyczekuj, inaczej dzisiaj, w najbliższym czasie, czyli możliwe, że jutro, jak zrobię dzisiaj ten odcinek, to jutro. Ale tak, ja się z wami żegnam, trzymajcie się, cześć i czołem.